Cześć, z tej strony Mateusz, a to jest Codziennie Lepszy 360 i dzisiaj rozmawiamy na temat zasady treningu. No, też odniosę się do wczorajszego materiału, bo jest kilka nieścisłości, które należałoby wyjaśnić. Pierwszy raz usłyszałem o zasadzie treningu w taki sposób sformułowaną rzecz od Pawła Pawlaka, tak zwanego Wikinga z Inner War Saga. Serdecznie pozdrawiam. On powiedział, przeniósł to tak jakby ze sportów siłowych do biznesu i do rozwoju osobistego. Wiem, że dużo tych przykładów sportowych, ale one naprawdę bardzo fajnie pokazują, w jaki sposób należałoby działać i podchodzić do swoich wyzwań. Idziesz pierwszy raz na siłownię. Załóżmy, że nie robiłeś tego nigdy wcześniej. Leży przed tobą sztanga, chcesz ją wycisnąć na klatkę. Ile tam nakładasz? 300 kg, 200 kg, czy po prostu nakładasz, nie wiem, 10 kg na początku, sprawdzasz, czy dasz radę. Jeśli dajesz radę, jest lekko, dokładasz kolejne kilogramy, kolejne, kolejne, aż w końcu znajdujesz jakiś punkt, który jest dla ciebie wyzwaniem. Nie nakładasz tam od razu 300 kg, tyle co wyciskają jacyś tam zawodnicy, którzy trenują na przykład 5 czy 10 lat, czy niektórzy w ogóle nigdy tego nie wyciskają. Tylko nakładasz na początek mało, bo rozumiesz, że jesteś niewytrenowany, że zaczynasz działanie, że nie masz doświadczenia, nie wiesz do końca jak, nie masz wytrzymałości, siły, mięśni i tak dalej. Nie zakładasz 300 kg, które by cię zgniotło, a później nie besztasz się, że jesteś do niczego, że jesteś beznadziejny, tylko rozumiesz, że wymaga to treningu i to nie jednego, dwóch czy pięciu, tylko kilku lat treningu i być może nawet nigdy nie dojdziesz do takiego poziomu sportowego i być może nawet nie o to ci w ogóle chodzi. Rozumiesz po prostu, że to jest proces, który musi trwać. Nie oceniasz po tym się, że przyszedłeś tam pierwszy raz, nie oceniasz się, że jesteś beznadziejny tylko dlatego, że nie podnosisz tyle, co ludzie, którzy trenują ileś lat. I my zdajemy się bardzo często o tym zapominać, szczególnie w jakichkolwiek wyzwaniach, które mamy. Ktoś chce na przykład wstawać rano i zamiast, jak wcześniej na przykład wstawał 8, 9, teraz będzie chciał wstawać o 5, od razu rzuca się na ten budzik na 5 rano, wcześniej ustawiał drzemki, przestawiał budzik i tak dalej. Teraz chce za pierwszym razem wstać na równe nogi, nie wiem, jeszcze robić treningi i tak dalej, w jakiś magiczny sposób się zmotywować. Wystarcza mu dyscypliny na kilka dni, a później pojawia się frustracja, bo nie rozumie, że to wymaga pewnego rodzaju treningu, to wymaga jakiejś zmiany, która będzie trwać. I nie powinien rzucać się na tą przykładowo 300-kilową sztangę, tylko powoli, konsekwentnie dążyć sobie do swojego celu, zacząć lekko, zacząć od czegoś mniejszego, na co go po prostu stać, dzięki czemu będziesz mógł swoje te ograniczenia przełamywać z każdym kolejnym treningiem i budować pozytywne nastawienie do siebie samego, a nie frustrować się, gnoić, besztać i wyrzucać sobie, że nie jesteś tak dobry jak inni. Można to odnieść naprawdę do wielu przykładów, nie będziemy teraz o tym tak bardzo dyskutować, bo odniosę się jeszcze do wczorajszego materiału.
Powiedziałem tam coś takiego, że można wpływać na stan emocjonalny działaniem. Czyli można, ja podałem tam konkretny przykład, że można na przykład się uśmiechnąć przez minutę i wpłynie to na twój stan emocjonalny. No i pojawiły się głosy, że to nie działa, przecież tak nie jest. To nie jest tak, że ja się uśmiechnę i nagle czuję się lepiej. No i pytam, a sprawdziłeś? No tak, uśmiechnąłem się i nie czuję się lepiej. Okej, czyli uśmiechałeś się przez minutę, dwie, półtorej i czy jak? No nie, po prostu się uśmiechnąłem przez parę sekund, no i nie czuję się lepiej. Dobra, czyli oczekiwałeś, że za pomocą czegoś takiego jak uśmiech przez kilka sekund nagle, nie wiem, wystrzeli wszędzie konfetti, pojawią się pierdzące tęczą jednorożce i nagle będzie wszystko cudownie. To jest właśnie podejście jak do tej sztangi 300-kilogramowej, której ty zakładasz, że od razu po wejściu, przekroczeniu progu siłowni nagle będziesz tam mistrzem. Aż po prostu nie wiem, że nie wierzę, że takie rzeczy trzeba komentować, no ale trzeba. To, co ja powiedziałem, to tylko nieznacznie wpływa na nasz stan emocjonalny. To znaczy delikatnie może go poprawić, bo to jest jedna pierdoła. Uśmiechnięcie się i zresztą uśmiechnięcie się przez minutę, wymuszenie tego uśmiechu, czy przez półtorej rzeczywiście jest w stanie zmienić twoje emocje. A jeżeli uśmiechniesz się tylko tak i przestaniesz, no to to nie zmieni naprawdę twojego stanu emocjonalnego, więc musisz dać sobie czasami czas, żeby po prostu coś wypróbować, a nie oceniać coś po jednej próbie, nie oceniać coś w takim kontekście, że nagle to odmieni twoje życie, tylko podejść do tego racjonalnie, że to jest jakaś rzecz, która może wprowadzić jakąś nieznaczną lub znaczną poprawę w twoim życiu, w twoim funkcjonowaniu. Możesz to wykorzystać, ale potrzebujesz po pierwsze to przetestować, po drugie potrzebujesz dać temu czas. To jest tak, jakbyś powiedzmy poszedł na siłownię, jeszcze się wrócę do tego przykładu, podszedł do hantelki, machnął nią raz i powiedział: nie działa, nie jestem tak umieśniony jak na plakatach, więc trening siłowy na mnie nie działa. No a sprawdziłeś? No tak, podszedłem do hantelki, wziąłem ją na biceps raz, odłożyłem, no i stary, no nie uwierzysz, nie jestem umieśniony. No przecież to jest idiotyczne. Albo tak jakbyś wszedł na bieżnię, przebiegł minutę na tej bieżni i powiedział: nie wiem, ja jestem jakiś inny, cardio na mnie chyba nie działa, no bo nie schudłem. Albo jakbyś, nie wiem, zjadł jedną zdrową sałatkę i powiedział, że no dieta na ciebie nie działa, bo po prostu no byłeś na diecie przez 15 minut, no i stary, nie działa, po prostu na mnie jestem jakiś inny. To wszyscy ci ludzie, którzy to robią latami, no oni rzeczywiście są jacyś, muszą być mutanci, no bo chodzą na tą siłownię, robią te cardio, jedzą te zdrowe rzeczy, no i oni, na nich to działa, na mnie to po prostu nie działa. Oceniamy po prostu rzeczy zbyt szybko, zbyt szybko się poddajemy, nie dajemy sobie czasu, żeby coś sprawdzić, żeby przetestować. Zobacz, że Cały dowcip dotyczący rozwoju osobistego polega na tym, że większość tematów, takich jak na przykład produktywność, nawyki, motywacja, sprzedaż, każdy taki jeden temat można by zawrzeć w jednej, dwóch książkach grubszych i każdy taki jeden temat mógłbyś opanować powiedzmy za stówę, gdzie w tej cenie miałbyś powiedzmy dwie książki naszpikowane wiedzą i tak naprawdę nawet jeden, dwa rozdziały z każdej takiej książki mogłyby ci poukładać w głowie bardzo dużo, dać ci bardzo dużo umiejętności. Tylko że nikt tego nie robi i nikt by tego nie przerobił. Kupiłbyś sobie takie 10-15 książek, one by ci poukładały dosłownie wszystko, miałbyś efekty w każdej dziedzinie życia, jeżeli byś tylko wykorzystał tą wiedzę, dał sobie czas na to, żeby to wszystko wdrożyć, przetestować. Tylko ludzie tego nie robią, nie wdrażają, nie dają sobie czasu nawet te pieprzone 60 sekund, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście gość, co mówi w tym filmiku, to ma jakikolwiek sens, tylko wydają osąd po jednym powtórzeniu, że to nie działa, albo spodziewają się jakiegoś magicznego rezultatu, wybuchu po prostu, ekstazy po zastosowaniu jakiejś prostej techniki, która tak naprawdę tylko nieznacznie może na coś wpłynąć, bo tak jak mówiłem, rozwój osobisty polega na takim łączeniu elementów, gdzie wykorzystujesz dużo różnych rzeczy, każda solo może nie znaczyć za wiele, ale jeśli je połączysz, jeśli jesteś w tym konsekwentny, jeśli powtarzasz, wdrażasz, testujesz i robisz to długoterminowo, no to to właśnie może dać ci fajny efekt. Ludzie jeżdżą na szkolenia, kupują kursy, czytają książki, oglądają masę filmików, słuchają jakichś podcastów, jeżdżą na <laughs> jakieś spędy motywacyjne, żeby ktoś za parę stów im powiedział, że mogą wszystko, a potem wracają do domu i dziwią się, że no nic się nie zmieniło, nie uwierzysz, nic się nie zmieniło, zapłaciłem temu typowi w marynarce parę stówek, on mi powiedział, że mogę wszystko, ja wróciłem naładowany do domu emocjami, minęły 2 dni, no i cholera, dalej jest to samo, co było, nie? Bo szukamy czegoś, co da nam jakiś magiczny stan, da nam jakiś jeden magiczny trik, jedna magiczna metoda, która zmieni całe twoje życie, a najlepiej jeszcze w ogóle bez twojego działania, nie? Rozmawiasz później z kimś, mówisz o produktywności, a on ci mówi tak. No tak, technika Pomodoro, słyszałem Macierz Eisenhowera, zasada Pareto, ja to wszystko znam, to już nic nowego, nie? No to jeśli słyszałeś o tych 3 rzeczach, to słyszałeś pewnie też o 10 innych, to z czym ty masz jeszcze problem? No ci powiem, z czym masz problem, po prostu tego nie stosujesz, nie wdrażasz tego. Więc jeżeli tego nie wdrażasz, to czego ty oczekujesz? Jakich ty efektów oczekujesz?
Cały czas oglądasz nowe rzeczy, mentalnie masturbujesz się nowymi materiałami i nie wdrażasz nic, albo wdrażasz to byle jak i mówisz, że nie działa, <laughs> albo oczekujesz jakiegoś magicznego rezultatu, że ta jedna rzecz, o której słyszałeś na YouTubie, nagle zmieni całe twoje życie w ogóle bez twojego działania. Więc każdy szuka tego magicznego sposobu, każdy by chciał, żeby wszystko samo się stało i nie wierzymy czasami nawet w prostotę jakichś metod. Są metody, które są dość tak proste, że aż wydają się, że nie mogą działać, ale to nie chodzi o to, co tobie się wydaje. Powinieneś sprawdzić, bo jeżeli działa to na jakąś większą liczbę osób, no to działa też prawdopodobnie na ciebie. I tu jest w ogóle creme de la creme, który powinieneś mieć taką wisienkę na torcie jeszcze tutaj umieścić, czyli hasło pod tytułem: bo moja sytuacja jest inna, bo ty mnie nie rozumiesz, bo u mnie jest inaczej, bo na mnie to nie działa, bo u mnie to nie jest tak. No nie wiem, czy ci to mówić, ale chyba ci powiem. Może mnie znienawidzisz za to, ale muszę ci coś wyjaśnić. To będzie nawet być może bolesne. Także przygotuj sobie chusteczki, żebyś mógł się wypłakusiać, jak to usłyszysz. Weź sobie do drugiej ręki kalkulator, może być ten w telefonie, chyba że liczysz w pamięci dobrze. Jesteś taki wyjątkowy, tak? Twoje problemy są inne od wszystkich, ty jesteś jeden na milion, nie? Mamy na świecie 8 miliardów ludzi, około. Podziel sobie 8 miliardów przez milion, to wychodzi 8 tysięcy klonów, kopii, sobowtórów, takich jak ty, jeżeli jesteś jeden na milion. Może twoja siatkówka oka i twoje linie papilarne są unikalne całkowicie w skali całego świata na te 8 miliardów ludzi i nie ma drugich takich. Okej. Może twój wygląd to nie jest 1 na milion, może on jest 1 na 100 milionów, bo może masz tylko kilku sobowtórów, kilkunastu, kilkudziesięciu na świecie. Okej. Ale uwierz mi, te wszystkie kwestie dotyczące twoich emocji, twoich zachowań, twoich problemów, nawyków, nałogów, rozterek różnych, myśli, dialogów wewnętrznych, to nie jest 1 na milion, to nie jest nawet 1 na 100 tysięcy, to jest nawet nie 1 na 1000. Może to jest 1 na 100, może to jest 1 na 200, na 300, ale nie 1 na milion. Więc dla ciebie akurat pewne rzeczy nie działają. Ty jesteś taki rzeczywiście wyjątkowy i tobie się nie chce nawet sprawdzić przez 60 sekund, czy to, o czym ktoś mówi, ma sens. Ty byś chciał jedną złotą metodę, która zmieni twoje życie bez działania. Ty byś chciał usłyszeć tą jedną rzecz, której dzisiaj nie usłyszałeś, ale może jutro ją usłyszysz, może nagram kolejny filmik, w którym usłyszysz tą jedną rzecz i ona zmieni całkowicie twoje życie i sprawi, że nie będziesz musiał robić nic, wyświetli ci się przed oczami napis zwycięstwo, wygrałeś, wystrzeli wszędzie konfetti, pierdzące tęczami jednorożce będą otaczać twoją głowę i pojawi się ekstaza, zwycięstwo, bo usłyszałeś tą jedną rzecz, której tak szukasz, ten jeden magiczny trik. No stary, nie wydarzy się to. Nie wydarzy się to niestety. Zobacz sobie, że to, o czym mówiłem w ostatnich tych 7 filmikach, tak naprawdę to jest dokładnie to, co zrobiłem. To są takie bardzo podstawowe, mentalne założenia. Tak naprawdę ja nie powiedziałem tutaj żadnych jakichś konkretów, żadnej techniki, żadnego triku. To są po prostu podstawowe, mentalne założenia, które należałoby wdrożyć. I są ludzie, którzy po obejrzeniu kilku takich materiałów, jeżeli oni się zastanowią, mogą to wdrożyć i mogą mieć jakieś efekty. Ale większość ludzi będzie czekała na kolejny złoty środek, którego nie ma, i będą oglądać kolejne filmiki, w których być może w końcu ktoś powie im coś, czego jeszcze nie słyszeli i co odmieni całkowicie ich życie, a to się po prostu nie wydarzy. Oczywiście ja będę nagrywał te wszystkie metody, triki, techniki, będę o tym mówił, te narzędzia dostaniesz, one będą. Będę też mówił też o takich różnych mentalnych założeniach nadal, bo to jest, uważam, bardzo ważne i często tak naprawdę te mentalne rzeczy mają przewagę nad jakąkolwiek techniką, bo jeśli ty rozumiesz, jak się zachowywać, jak podchodzić do pewnych spraw, to bez znaczenia, czy znasz jakieś triki, czy znasz jakieś techniki, czy ich nie znasz, bo i tak możesz być skuteczny, ale oczywiście to wszystko będzie. Tylko jeżeli ktoś nie wyciągnął nic z tych 7 filmików, to jest duża, duża szansa, że nie wyciągnie nic z pozostałych 354. Tak po prostu. Dlatego zastanów się, daj sobie szansę po prostu na to, żeby testować rzeczy, daj sobie szansę na to, żeby w długim terminie je próbować, nie tylko raz, byle jak, nie tylko osądzać na podstawie tego, co ci się wydaje, tylko rzeczywiście dać sobie czas przetestować pewne założenia, zastanowić się nad tym, obejrzeć coś 2 razy, wypisać sobie coś na kartce, zanotować, przemyśleć i po prostu wdrożyć, bo bez tego wdrażania tak naprawdę nic się nie zmieni. Każdy kolejny podcast, każda kolejna rzecz, którą zobaczysz, każdy kolejny wyjazd szkoleniowy nic ci nie da, jeżeli nie będziesz tego wdrażał i jeżeli nie dasz sobie szansy na to wdrażanie. I tu właśnie warto się kierować tym, o czym powiedziałem, czyli zasadą treningu. Nie rzucać się od razu na tą przysłowiową 300-kilogramową sztangę, nie oczekiwać super efektów po pierwszym jednym treningu, czy po w ogóle jednym powtórzeniu, jednym machnięciu sztangą czy handlą, tylko dać sobie czas, powoli dążyć do upragnionych rezultatów, wdrażać, testować, nie frustrować się, nie besztać się, nie... I to jest jeszcze to, co powiedziałem o tej wyjątkowości. Niech ci się nie wydaje, że jesteś taki jeden na milion, że jesteś taki wyjątkowy, bo wcale tak nie jest.
Więc jeżeli coś działa na większość ludzi, prawdopodobnie będzie działało też na ciebie, tylko musisz dać sobie czas i szansę, żeby to przetestować. No dzisiaj materiał trochę dłuższy, trochę się rozgadałem. Zdaję sobie sprawę, że pewnie większość ludzi nie będzie chciało się poświęcić tych 16 minut czy 17 na to, żeby coś takiego obejrzeć, ale to właśnie pokazuje, w jaki sposób ludzie podchodzą do życia. Jeżeli nie chce ci się poświęcić na coś 15-20 minut, no to jak ty możesz oczekiwać, że osiągniesz coś więcej w życiu? Ciężko by było oczekiwać tego i myślę, że wiele osób i tak tego nie zrozumie, bo dalej będą szukać tej jednej złotej metody, która bezwysiłkowo da im niesamowite efekty, a to się po prostu nie wydarzy. Jutro pogadamy na inny temat, jeszcze nie wiem na jaki. Jeśli ktoś ma jakieś sugestie, można pisać w komentarzu, można pisać w wiadomości prywatnej. Na pewno coś wymyślę, ale wasze sugestie też będą mi bardzo pomocne. Cześć!